Pewnie się nie spodziewaliście, że kiedyś będziemy razem pranie robić, co? Ja też nie, uwierzcie. Ale tak właśnie wygląda moja pralnia. Aktualnie jestem tutaj sama, dlatego mogę na spokojnie nagrywać. Tu są suszarki. trzydzieści sześć sztuk chyba. Nie wiem, nie chce mi się liczyć za bardzo. Ale ogólnie cała ściana jest suszarek, a tutaj po tej stronie są pralki. Pralek jest na pewno trzydzieści sześć, bo są wszystkie ponumerowane. Czyli tutaj też są ponumerowane, tylko po prostu nie chce mi się odejmować. Także mam teraz równe czterdzieści minut, wracam sobie do pokoju i za chwilę zejdę i przerzucę to wszystko do suszary. Taki content właśnie dzisiaj. U mnie niedziela to jest właśnie dzień prania i sprzątania, tylko że w tym tygodniu nie muszę sprzątać całego naszego pokoju, no bo kuchnię, łazienkę i właśnie salon dopiero w przyszłym tygodniu jest moja kolej. Dzisiaj zajmę się tylko swoim pokojem, właśnie pranie sobie zrobiłam, żeby mieć w czym chodzić przez tydzień. Ale ogólnie pralnia jest całkiem fajna, jest dużo lepsza niż w moim poprzednim akademiku, bo jest większa. Tam mieliśmy chyba tylko dwanaście pralek i o połowę mniej suszarek, a jednak troszeczkę tych studentów tutaj jest, więc, więc fajnie, że nie trzeba czekać, bo tam często się robiło kolejki na przykład. A jak już tutaj jestem, to mogę też Wam pokazać, mamy tutaj taki fajny pokój. To się nazywa Game Room, oj, nie te drzwi. I jak czekacie na pranie, to możecie sobie na przykład przyjść pograć w bilarda, w ping-ponga. Jest nawet telewizor ogromny, jakieś gry, karty, jenga. Nie pamiętam, jak to się nazywa, Cymbergaj? Chyba tak. I właśnie każdy może sobie przyjść i pograć kiedy chce. O, co tu się dzieje? Jakiś protest? Ciekawe z jakiej okazji. A teraz wrócę właśnie do pokoju i się pomaluję, ogarnę trochę, bo i tak mam czterdzieści minut, więc trzeba jakoś wykorzystać ten czas. Później jak przerzucę do suszarki te rzeczy, to z kolei muszę czekać godzinę, więc wtedy pójdę po jakieś śniadanie. Mam ochotę dzisiaj zjeść jakiegoś wrapa albo kanapkę na śniadanie zamiast mojej owsianki. W tym akademiku, w którym teraz mieszkam, właśnie mamy stołówkę, tylko że ona jest otwarta od szesnastej do tam dwudziestej drugiej czy tam dwudziestej trzeciej, więc śniadań tutaj nie mam, dlatego będę musiała iść na mały spacerek do akademika obok. Więc zaraz się tam przejdę, tylko właśnie poczekam na pranie. A drzwi do pokoju otwiera się jak w hotelu. Na taką kartę. No tutaj się daje kartę i jeszcze właśnie każdy ma swój specjalny kod do wejścia. Sami przynajmniej mogliśmy go sobie wybierać, więc nie ma problemu z zapamiętaniem. Z kawą jeszcze troszeczkę poczekam, bo sobie ją zrobię właśnie do śniadania. Ale teraz wypiję sobie kubek ciepłej wody, bo jakoś tak chłodno troszeczkę tutaj. Co prawda mam krótkie spodenki, więc mogłabym ubrać dresy. To dopiero jak będę wychodzić.
Jeszcze cytryna by się przydała, ale niestety nie posiadam tutaj takich rzeczy. Siadłam jeszcze na szybko do laptopa, bo napisała do mnie szefowa, że potrzebuje, żebym zedytowała jeden filmik. Początkowo miałam to robić we wtorek w pracy, no ale się okazało, że będzie potrzebować go trochę wcześniej i się zapytała, czy to nie byłby problem. Więc oczywiście napisałam, że nie będzie problem. Mimo że tak trochę nie po drodze mi to robić teraz, no ale skoro proszę, to zrobię. Akurat powinnam się wyrobić, zanim pranie mi się skończy robić, więc nie jest źle. Właśnie mi przyszło powiadomienie, że mogę iść po pranie. Więc przy okazji ubiorę długie spodnie i wezmę kurtkę i pójdę po śniadanie. Bo teraz będę miała godzinę aż. Nie wiem, czy aż tak Was to interesuje, ale my tutaj właśnie, żeby zrobić pranie, musimy mieć aplikację na telefonie. I wtedy skanujecie właśnie kod Q R, wybieracie sobie temperaturę, właśnie, czekajcie, co tam jeszcze jest? Temperaturę i opcję, czy power wash, normal, czy do delikatnych. I zarówno pranie, jak i suszenie kosztuje jednego dolara, więc no całkiem sporo, ale wiem, że są też pralnie właśnie w Nowym Jorku, które kasują jeszcze więcej, także nie ma co narzekać. Szybka prezentacja śniadania na dziś. Tutaj mam kanapkę z indykiem i z awokado. Takie dwie połówki, chyba jakiś ser też jest w środku. Wygląda całkiem nieźle. Jakbym w moim akademiku miała śniadanie, to byłoby w ogóle idealnie. Wtedy miałabym i siłkę, i śniadania, i kolację. W sensie to nie jest problem zrobić sobie samemu śniadanie oczywiście, ale jakby było, to bym nie pogardziła. A teraz wracam do pokoju, otworzymy sobie kalendarz i zrobimy kawę. Zobaczymy, jaką tam nam dzisiaj zaproponują. Dzisiaj w ogóle bardzo ładny dzień się zapowiada, bo jest całkiem ciepło i świeci słońce. Aż żałuję, że muszę tak dużo rzeczy ogarniać do szkoły, bo po pierwsze muszę się spotkać z dziewczyną, z którą robię prezentację jutro na hiszpańskim, bo musimy, że tak powiem, przećwiczyć to mówienie, bo to będzie ten finałowy taki projekt. Muszę dokończyć jeden projekt też na ten przedmiot Methods in Media Studies. To w Photoshopie tam robiliśmy rzeczy. To jest też to, do czego wypożyczałam właśnie te kamery, wszystkie mikrofony. I teraz jeszcze ostatnia część to jest właśnie w Photoshopie musimy zrobić e, dwa zdjęcia. No i jeszcze te notatki na egzamin z marketingu oczywiście. Więc całkiem ambitny dzień, plus jeszcze muszę posprzątać w pokoju troszeczkę. Kurze powycierać takie pierdoły. Zdecydowanie mój ulubiony moment każdego poranka. Rozumiecie, że zaczynamy już kolejny rządek? Dzisiaj jest siódmego grudnia. O, ktoś wstał. Hazelnut cocoa. Więc dzisiaj mamy kawę orzechowo-kakaową? Chyba tak? Nie wiem, możecie mi napisać. Chyba że to jest ta gorąca czekolada. Nie no, jest napisane flavored ground coffee. Robimy test smaku w takim razie. I dzisiaj nie zapomnę, przetestuję, zanim dodam śmietankę. Aż zrobię sobie zdjęcie na pamiątkę.
Wyślę przyjaciółce, bo na pewno ją to bardzo interesuje. Pozdrawiam Cię, Urszula, bardzo serdecznie i mam nadzieję, że się cieszysz, że dostajesz taki content przedpremierowo. A z kalendarzem widzimy się już jutro rano. Ale oficjalnie mogę powiedzieć, że dałam radę nagrywać już pierwszy tydzień Vlogmasa. Pachnie bardzo podobnie do tej karmelowej w sumie. No, jakby mi ktoś powiedział, że to jest karmel, to bym uwierzyła. Czy jest lepsza niż karmelowa? Chyba nie. Ale jakbym miała wybrać, to ta karmelowa lepsza. Więc cynamon na razie numer jeden, karmel na drugim miejscu. Temu dałabym trzecie. Z tych smakowych oczywiście, bo ogólnie te czarne też mi bardzo smakują, ale myślę, że właśnie ten ranking jak będę robić, to będę robić tych smakowych. Chociaż nie, czekajcie, jeszcze wczorajsza była ta o smaku ciasteczek. To nie, to zmieniam decyzję. Pierwsza jest cynamonowa, później dałabym karmelową, a trzecią właśnie tą ciasteczkową wczorajszą. Więc teraz sobie wypiję kawę, zjem moją kanapkę, bo czeka tam na mnie już na stole. I zaczynamy naukę i sprzątanie. Nie wiem jeszcze co najpierw, ale najpierw śniadanie. Totalnie randomowa informacja, ale odkąd mam ten balsam od Ziai, śliwka w czekoladzie, rodzice mi wysłali go w paczce, to używam go codziennie i zostało mi już mniej niż pół opakowania. Więc jeżeli szukacie jakiegoś fajnego balsamu, który pachnie przepięknie, to polecam. Bardzo fajny jest. Mam też żel pod prysznic do kompletu. A żeby trochę lepiej mi się sprzątało, to otworzyłam sobie wafelek teatralny. Uwielbiam je. Muszę niedługo kończyć, bo napisała do mnie właśnie ta dziewczyna, z którą będę robić prezentację na hiszpański, że chciałaby się już spotkać, iść coś zjeść razem i właśnie poćwiczyć tą prezentację. No ale już większość rzeczy ogarnęłam ogólnie. Pranie poskładałam, kurze wytarte. Jedyne, co mi zostało jeszcze, to odkurzyć podłogę i umyć pędzle, ale pędzle sobie zostawię chyba już na przyszły weekend, bo teraz tak średnio mi się chce to robić, poza tym nie mam czasu za wiele. Ale odkurzyć jeszcze myślę, że zdążę. A, jeszcze wyrzucić śmieci muszę. Za dużo tych śmieci nie mam w pokoju, więc pozbieram je wszystkie do tej papierowej torebki, bo ona i tak jest podarta troszeczkę, więc do niczego mi się nie przyda i pójdę to zaraz wyrzucić. Bo my mamy właśnie śmietnik na korytarzu, tam taki, taką dziurę. Ta informacja jest zapewne dla Was bardzo przydatna. Mam w ogóle też ochotę iść do jakiejś nowej kawiarni dzisiaj, więc myślę, że po tym spotkaniu właśnie się przejdę na taką popołudniową kawę i może coś słodkiego jeszcze. Jakiś wypiek fajny. W sumie brzmi całkiem dobrze. Czy powiedziałam, że na lunch idziemy na stołówkę? Chyba tak. Także plan na najbliższe godziny to jest lunch, Prezentacja i kawa. Jakaś dobra. Plus mały spacer, bo w sumie dzisiaj cały dzień siedzę w akademiku. Nie byłam ani na siłowni, ani na żadnym spacerze właśnie, więc wypadałoby się troszeczkę ruszyć. Może napiszę do Julii? Może do mnie dołączy? Wiem, że ona do piętnastej to ma korki z angielskiego, bo właśnie, jeżeli szukacie jakiejś osoby do korków z angielskiego, to Julia je prowadzi. Napiszę do niej, zapytam, czy będzie chciała iść w sumie. Może dzisiaj uda nam się wtedy razem popracować i pouczyć się. No bo wczoraj, jak mogliście zauważyć, to tak średnio nam poszło. Teraz jest trzynasta dziesięć i mam szczerą nadzieję, że tak do tej czternastej trzydzieści maksymalnie się wyrobimy. Byłoby miło. Ja już po spotkaniu, całkiem dobrze nam poszło, jestem zadowolona, myślę, że, że jutro będzie git. I idę teraz właśnie do tej kawiarni, co wam mówiłam, bo mam ochotę się pouczyć trochę w innym otoczeniu niż w akademiku. I przypomniało mi się, że mam bon rabatowy do Victoria's Secret, bo jak robiłam zakupy na Black Friday, to wtedy dostałam właśnie taką kartę na dwadzieścia pięć dolarów zniżki. Więc stwierdziłam, że po drodze tutaj zajdę i go wykorzystam, bo on jest ważny tylko do dwunastego grudnia. I kupiłam sobie drugą piżamkę. Taką w kratkę. Ta nie jest aż taka świąteczna jak tą, co mam, więc fajnie, będzie taka całoroczna. Miałam i tak bon do wykorzystania, więc szybka matematyka wyszło za darmo praktycznie. Tak to by się zmarnowało. A teraz przynajmniej będę miała nową piżamę, więc same plusy, żadnych minusów. Współczuję tym panom, że muszą tutaj tak siedzieć, czekać. A to są właśnie te wszystkie piżamki. A to jest ta właśnie, którą sobie kupiłam na Black Friday. Więc będę miała teraz dwie. Dotarłam już właśnie do tej kawiarni, którą na dzisiaj sobie znalazłam do nauki. I tak, po pierwsze mamy takiego pięknego, ogromnego croissanta, a po drugie cappuccinko. To raczej niepodobne do mnie, bo ja zazwyczaj zamawiam albo americano, albo cold brew, ale jakoś tak miałam ochotę na taką ciepłą kawę z pianką. I w ogóle ten talerzyk jest w tym samym kolorze co moja bluza. Bardzo klimatyczna miejscówka i mam fajne miejsce właśnie takie przy oknie, że mogę sobie patrzeć na ludzi. Więc zaraz wyjmę laptop i biorę się za naukę. Ale w takim otoczeniu przynajmniej będzie trochę przyjemniej. Zaraz Julia do mnie dołączy, bo napisała, że już idzie. Więc posiedzimy sobie razem. W tym tygodniu chyba z cztery razy się już widziałyśmy. Już wam pokażę, jaki mam widok. Ciemno już się tylko trochę zrobiło i światło się odbija, ale jest bardzo ładnie. Strasznie mi się podoba to miejsce. Ładną muzyczkę mają. Szybki test kawy.
dziesięć na dziesięć. Akceptuję. No, szesnasta piętnaście, idealna godzina na popołudniową kawkę. Ale już wyciągam też laptop i koniec opierdzielania się. Znaczy, żeby nie było, ja dzisiaj już się sporo uczyłam i właśnie tą prezentację robiłam i wszystko. No ale jeszcze trochę mnie czeka, więc zmiana otoczenia idealnie mi zrobi. W sumie nie sprawdziłam, czy tutaj Wi-Fi mają, a to jest całkiem ważny aspekt, jeśli chodzi o naukę właśnie w kawiarniach dla mnie. Łazienkę mają, więc pierwsza rzecz jakby zaakceptowana. Dla mnie właśnie obowiązek to jest po pierwsze łazienka, dobre Wi-Fi i nie za głośna muzyka. Ta jest odrobinę za głośna, ale przynajmniej jest ładna. Nie łupie nic jakoś tak strasznie. Jest Wi-Fi, moi drodzy. Jesteśmy w domu. Tak to można się uczyć. Hi! Hello. Julia dla odmiany wzięła coś na słono.
Wzięłam steak and cheese, ale jeszcze tego nie próbowałam, więc nie wiem, czy to jest dobre. Poczekajcie, spróbujemy tak łyżeczką ładnie. Chciałam to ugryźć.
Mm. Dobra. Wow. Moi drodzy, podjęłam właśnie decyzję, że dzisiejszą sekcję z odpowiadaniem na pytania zrobimy tutaj, ponieważ chcę już zacząć edytować tego vloga, bo mam jeszcze trochę rzeczy do ogarnięcia na studia, więc wykorzystamy Julię i odpowiemy sobie razem na pytania. Mamy tutaj trochę komentarzy, więc zaraz coś wybierzemy. Pierwsze pytanie do pani. Zapytaj proszę Julię, skąd jest, z jakiej miejscowości województwa w Polsce pochodzi. Twoja kolej odpowiadania.
Skąd ja jestem? Ja jestem z okolic Płocka, e, Orlen. <laughs> Jeżeli ktoś jest z Płocka, to pozdrawiam. Chodziłam do Jagiellonki, ale mieszkam tak dwadzieścia pięć minut samochodem od Płocka, e, na wsi, e, małej wsi, więc e, tak, nie chcę podawać tutaj konkretnych nazw, ale po, pochodzę po prostu z małej, bardzo małej miejscowości, blisko Płocka, ale nie w stronę Łącka. <laughs>
Trzymaj ten mikrofon. Teraz jest pytanie, na ile przylatujecie do Polski teraz na święta i do kiedy będziecie.
To ty pierwszy.
Ja przylatuję dziewiętnastego grudnia i będę do dziewiętnastego stycznia. Wracamy razem w ogóle, taka ciekawostka.
Tak.
Będziemy miały razem lot z Warszawy.
A ja, <laughs> a ja lecę osiemnastego i wracam dziewiętnastego tym samym właśnie samolotem.
No, będziemy w sumie praktycznie tyle samo tam. No jeden dzień różnicy, czy tam dwa.
No.
Nie, ja powiedziałam, że dziewiętnastego grudnia?
No.
To skłamałam, przepraszam, dwudziestego grudnia.
To dwa dni.
No, bo ja dwudziestego o szesnastej lecę, a dziewiętnastego jeszcze mam egzaminy. Dobra, next one, czekaj, już szukamy, szukamy, szukamy. Czy Mikołajki są obchodzone w U S A? Wiesz coś na ten temat?
Nie są, y, ale zawsze można. <laughs> Nie no, y, wiem, że na przykład takie host rodziny, co mają exchange studentów, no to oni świętują dla tych studentów, ale ludzie raczej nie wiedzą, co to jest, y, więc y, nie.
Kylie też pytałam wczoraj, bo miałam, obiecałam wam, że się ją zapytam i powiedziała, że nawet nie wie, co to jest. Ja próbowałam jej wytłumaczyć w ogóle to święto. Daj, może potrzymam.
Name day, name day.
Ale w ogóle nie wiedziała, o co chodzi. A, dobra, czekaj.
Santa has a name day. O Boże, jaki głos.
Kto do ciebie przychodzi na święta? Gwiazdor, Mikołaj czy aniołek?
<laughs> Mikołaj.
Mikołaj. Coś jeszcze szybkiego tutaj by się przydało. Gdzie ci się najlepiej uczy? Też możesz odpowiedzieć.
<laughs> <laughs> Mi się najlepiej uczy albo w bibliotece, albo w kawiarni, ale z jakimś dobrym piciem, jakąś maczą, albo w domu, po, wiecie, pod ciepłym kocem, dobra herbatka albo boba. Ale y, szczerze mówiąc nie tęsknię za tymi czasami. E, znaczy, chciałabym pójść jeszcze do szkoły, no nie ma znaczy, chciałabym wrócić na przykład na M B A, <laughs> Boże.
Nie ma za czym, nie? Boże.
Chciałabym wrócić na M B A za jakieś dwa lata, jeśli ktoś mi to zapłaci. I myślę, że wtedy bym miała tą motywację, ale na razie nie miałabym motywacji, żeby się uczyć, więc podziwiam. A ty?
Więc jakby ktoś chciał opłacić Julii M B A, to piszcie do niej. Mi się najlepiej uczy albo w kawiarni, wtedy mam motywację. Jak wszyscy wokół się uczą i pracują. Na przykład teraz my tutaj siedzimy i gadamy sobie, a wokół jest pełno ludzi z laptopami, słuchawkami i widać, że albo pracują, albo się uczą. No my tutaj troszeczkę robimy <laughs> za rozrywkę im, no ale, ale też mamy laptopy.
Tak.
O, proszę, filmy się przesyłają. Julia tutaj dodaje kolejnego vlogmasa.
siedemdziesiąt procent. Zapraszam was na vloga.
dwadzieścia pięć minut. No właśnie. Czy umiesz jeździć na nartach? Nie. W życiu nie jeździłam na nartach, w życiu nie byłam w polskich górach, tak żeby jeździć, to nie.
A, dobra, no.
Więc ja nie potrafię ani na nartach, ani na snowboardzie. My zazwyczaj w tym okresie, jak były ferie czy właśnie święta, to uciekaliśmy gdzieś, gdzie było ciepło, bo nikt z naszej rodziny <laughs> nie lubi śniegu, ani zimna. Więc to niestety nie doświadczyłam. Znaczy stety i niestety, nie żałuję, ale podobno jest fajnie, więc może kiedyś, może ty mnie kiedyś zabierzesz.
Jest fajnie, ja cię mogę zabrać. <clears throat> Przepraszam. Ja jadę na narty teraz właśnie pod koniec stycznia do Kanady i bardzo się cieszę. Szczególnie, że jadę ze znajomymi, a to jest zupełnie coś innego niż z rodzicami. Uwielbiam jeździć z rodzicami i jeżdżę tak od siódmego roku życia. No ale jednak ze znajomymi to jest coś innego, bo wiecie, zjeżdżacie, après-ski, idziecie od razu na imprezkę, dobre jedzenie, burgery i w ogóle, więc nie mogę się doczekać, będę tam cztery dni, jeszcze nie kupiłam lotów, ale bardzo się cieszę i będzie super. Już kupiłam sobie ski passa, bo jeżeli kiedyś będziecie na nartach na Whistler, bo to jest, wiesz, że to jest jeden z najbardziej znanych ośrodków, to, to jest bardzo, to jest wspaniałe, to jest cała taka village, taka wioska jak gdyby.
Nie, bo nie jest.
E, to była właśnie zniżka i udało mi się złapać właśnie te ski pasy za dwieście sześćdziesiąt kanadyjskich dolarów. To jest osiągnięcie na dwa dni.
Wow, kurtkę też już masz.
I kurtkę mam. Ja już jestem gotowa. Ja już mogę teraz założyć te narty i po prostu jechać do domu.
No i super. Dobra, koniec tego gadania, bo mnie czeka dzisiaj jeszcze troszeczkę roboty i chcę zacząć właśnie montować tego vloga, bo wieczorem muszę dokończyć projekt na jutro do szkoły, ponieważ o szesnastej pięćdziesiąt pięć muszę go prezentować, a jeszcze nie jest skończony, więc no czas się tutaj skupić i, i koniec opóźniania. Nie ma czasu. Work, dokładnie. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał wam się kolejny vlogmas. Jutro jest poniedziałek niestety znowu, a to już ostatni mój tydzień zajęć, więc przeżyjemy. I co? Kolejny tydzień nas czeka. Widzimy się jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze. Bye!
Bye!